Dobra, jak wam się podoba C8? O gustach się nie dyskutuje. Ja wolę starszą Corvetę. A wam jak się podoba? Właśnie robiłam kalibrację skrzyni biegów w tym samochodzie. To jest Autel. I co ciekawe, powiem, że ten komputer nawet daje radę z Astonem z Ferrari, gdzie większość komputerów z Ferrari się nie łączy. A ten nawet dobry jest. Więc kalibracja skończona, jeszcze trzeba soft wgrać. I dla tych, co prosili, żeby nagrać, jak ona z zewnątrz wygląda, wygląda tak. Kolor ma bardzo ładny. I tak zastanawiam się, żeby zrobić takie zestawienie C7 i C8, jak będą wyglądać te dwa samochody. I myślę, że C7 lepiej będzie wyglądać. Ale jeszcze nie zapeszam. <laughs> Zobaczymy. Tutaj fajnie ma, że drzwi się otwierają tutaj w tym miejscu. To co, papa? I jutro porównamy C8 i C7.